Dzień dobry Państwu. Dziś moim gościem jest Stanisław Pawlak, przewodniczący Klubu Radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Sejmiku Województwa. Witam, panie przewodniczący.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, od kilku dni Włocławek żyje sprawą ewentualnej, mówię ewentualnej, bo tak naprawdę to niedawno jeszcze wszyscy myśleliśmy, że pewnej rozbudowy Centrum Onkologii. Prawdopodobnie komuś zależy na tym, żeby do realizacji tej inwestycji nie doszło. Jest działka, ja tutaj przed sobą mam właśnie harmonogram realizacji projektu, z którego wynika, że w lutym 2013 roku akt notarialny nabycia działki przez Centrum Onkologii w Bydgoszczy został podpisany, a na marzec, wrzesień planowane są prace nad dokumentacją projektową, natomiast wrzesień, listopad to rozstrzygnięcie przetargu nieograniczonego. No, wrzesień się rozpoczął, tymczasem coraz głośniej o tym, że tego przetargu po prostu może nie być, bo ani Kujawsko-Pomorskie Inwestycje Medyczne, ani tak naprawdę samorząd województwa nie ma tych pieniędzy w swoich dokumentach.
No właśnie, ja też jestem zaniepokojony tym brakiem działań, szczególnie ze strony marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, gdyż przypomnę, że Regionalne Centrum Onkologiczne w Bydgoszczy to jest szpital o charakterze wojewódzkim.
O co chodzi?
Ma swój oddział we Włocławku na ulicy Królewieckiej, czyli te obiekty i leczenie, które prowadzą lekarze w tych obiektach wraz z całą obsługą, są działaniem województwa kujawsko-pomorskiego. Prawdą jest to, co pani powiedziała na początku, że miasto Włocławek przychyliło się do prośby pana dyrektora Zbigniewa Pawłowicza, przekazując działkę o wartości 1%, po to tylko, żeby we Włocławku mogło powstać możliwość radioterapii, żeby...
Przekazując działkę pod budowę tego zakładu teleradioterapii. A przecież wcześniej tę działkę spółdzielcy Włocławskiej Spółdzielni Mieszkaniowej przekazali, też nie mając wątpliwości, że cel jest szczytny, więc należy to po prostu zrobić.
Tak jest, oczywiście, taka jest, czyli mieszkańcy jak gdyby przyczynili się do tego, przyspieszając tę rozbudowę, a w ogóle jest bardzo pozytywne działanie pana dyrektora Pawłowicza we współdziałaniu z nami jako z radnymi z Włocławka, bo chce dokończyć to dzieło, które wzniósł, jeżeli chodzi o ulicę Królewiecką, także o radioterapię.
Zrozumieli, że...
I chyba ma tu...
Bo właśnie to jest ten element brakujący. Teraz pacjenci z chorobami nowotworowymi, którzy są zakwalifikowani do tej formy leczenia, muszą dojeżdżać do Bydgoszczy.
Jeżdżą do Bydgoszczy, albo są dowożeni, albo jeżdżą, tak.
To są chorzy ludzie, dla których przede wszystkim no, stan zdrowia niekoniecznie się poprawia przez te podróże. Poza tym no, trzeba pamiętać o tym, że to niemało kosztuje.
Oczywiście. I koszty, i koszty. I teraz tak, no zaniepokoiła nas informacja, która ukazała się miesiąc temu na forach internetowych, którą przedłożył marszałek województwa kujawsko-pomorskiego, że oto w Toruniu ma być rozbudowywany szpital wojewódzki na Bielanach No, niewyobrażalnym nawet kosztem, które zostało podane, w wysokości 500 milionów złotych.
Ale ta informacja pojawiła się teraz, tak nagle, wcześniej nie było o tym mowy.
Pół miliarda. Wcześniej w ogóle nie było mowy ani w żadnych dokumentach sejmikowych, a wydaje mi się, że śledzę je na bieżąco, takiego działania nie ma. Dzisiejszy szpital w Toruniu, który ma powierzchnię zabudowy około 8 tysięcy metrów kwadratowych, w ciągu 3-4 lat według zapowiedzi marszałka ma osiągnąć powierzchnię ponad 44 tysięcy metrów kwadratowych. Pół miliarda złotych. Szanowni Państwo, to jest niewyobrażalne działanie, które marszałek nam funduje, szczególnie dla Włocławka, bo
Jaka będzie zasadność istnienia, nie wiem, szpitala we Włocławku?
szpitala we Włocławku na Winieckiej, bo jest to odpowiedź, dlaczego marszałek województwa zmienił nam dyrektora, w ogóle zmienił strukturę, bo łączył pogotowie ze szpitalem, gdzie myśmy byli temu działaniu przeciwni i nic się po prostu nie dzieje. Pawilon 13 nie jest dopuszczony do eksploatacji. Czytałem, że podobno tak, ale no przecież trzeba do końca roku wykonać warunek, który dała Państwowa Straż Pożarna, czyli zrobić drogi ewakuacyjne.
Podobno niebawem ma być dopuszczony, ale...
Czy to przez 4 miesiące będzie możliwe?
Panie Przewodniczący, ja mam przed sobą projekt rozbudowy właśnie tego Centrum Onkologii na ulicy Królewieckiej o Zakład Teleradioterapii, podpisany przez dyrektora tegoż centrum Zbigniewa Pawłowicza.
Raczej nie. Tak.
Zadziwia mnie przede wszystkim jedna rzecz. W punkcie ostatnim mówiącym o źródłach finansowania projektu jest zapis, że koncepcja i projekt Zakładu Teleradioterapii powstanie ze środków własnych Centrum Onkologii, natomiast roboty budowlane ze środków Kujawsko-Pomorskich Inwestycji Medycznych w Toruniu, 25 milionów złotych ma być to suma.
Mhm.
Moja koleżanka Barbara Szmejter, interesując się tym tematem, zbierając informacje, dotarła właśnie do, zdaje się, dyrektora Kujawsko-Pomorskich Inwestycji Medycznych, który powiedział, że oni w budżecie tych pieniędzy po prostu nie mają.
Kujawsko-Pomorskie. Tak, tak. Aha. Nie mają. Nie.
Powstaje projekt, we wrześniu ma być rozstrzygnięty przetarg i co?
No właśnie, i pani redaktor, teraz odnieśmy się do dwóch działań. RCO we Włocławku oddział jako też inwestycja wojewódzka i rozbudowa szpitala wojewódzkiego w Toruniu jako też inwestycja wojewódzka. Tam marszałek zaciągał zobowiązania bez żadnej wiedzy sejmiku, nigdy nie było o tym mowy, a w ogóle to nie ma żadnego programu rozwoju służby zdrowia na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, z którego by cokolwiek wynikało. Ma pani rację, że kujawsko-pomorskie inwestycje medyczne to jest tylko taki parawan, za którym się dzieją różne rzeczy, a radni nie wiedzą o tym, nie mają na to wpływu. To jeżeli marszałek mówi, że pół miliarda wyda na rozbudowę szpitala w Toruniu, a tu się mówi, że we Włocławku nie ma pieniędzy, bo tak jest, to mamy działania marszałka względem województwa kujawsko-pomorskiego. Ja bym chciał, Żeby RCO było rozbudowane we Włocławku z pieniędzy budżetowych, a nie Kujawsko-Pomorskich Inwestycji Medycznych, bo po pierwsze, rzeczywiście ma pani rację, nie ma jak gdyby w wykazie zadań Kujawsko-Pomorskich Inwestycji Medycznych obecnie realizowanych, a ja wiem, że projekt jest na ukończeniu, bo z kolei wykonując zadania zawodowe opiniowaliśmy projekt rozbudowy z podłączeniem ciepła do tego nowego budynku, czyli projekt jest wykonany. Natomiast brak jest dzisiaj spięcia finansowego, a marszałek województwa mówi, że on o tym przedsięwzięciu nic nie wiedział, co jest oczywiście nieprawdą, bo nie tak dawno, jak półtora miesiąca temu na ten temat z marszałkiem rozmawialiśmy razem z radnym Krystianem Łuczakiem. Czyli jest to szereg niedopowiedzeń, które świadczą o jednym. Włocławek zostań z tyłu, a my w Toruniu zrobimy tu piękną wizytówkę, być może nawet kosztem Bydgoszczy, żeby pozbawić także Bydgoszcz lepszych czy najlepszych ośrodków medycznych, które się w Bydgoszczy znajdują.
Przecież Centrum Onkologii ma doskonałą opinię.
To jest Bydgoszcz właśnie siedziba, więc w ramach tego budynku w Toruniu, bo to nas, ja wracam do tego, bo to nas najbardziej niepokoi, ma powstać radioterapia. Czyli kto później podejmie decyzję o Włocławku, jeżeli powiedzą nam tak, macie autostradę, bo no kiedyś ta autostrada będzie, może za rok, może za jakiś czas.
Czy mamy blisko 40 kilometrów?
Mamy lądowisko na pawilonie 13, bo kiedyś to lądowisko przecież ruszy, mimo że drugi rok czekamy na jego uruchomienie, a więc przerzut pacjentów. Ale czy o to chodzi? Żeby, tak jak pani sama zauważyła, przewozić albo kazać dojeżdżać, a przecież rodzinom i tak dalej, to wszystko są koszty. My musimy zadbać o to, żeby we Włocławku powstała taka placówka i będziemy w tym bardzo skutecznie działać. Z tym, że jak wiem, to pozycja tutaj pana dyrektora z Pawłowicza jest dosyć trudna w tym rozstrzygnięciu, bo kończy się kontrakt panu dyrektorowi w przyszłym roku, na wiosnę i 2014.
Dlaczego? W tym roku? W przyszłym roku.
I oby się nie okazało tak, że kontrakt się skończy, przyjdzie ktoś inny, a ja w podtekście już czuję, kto to może być, wcale nie przyjaciel Włocławka, i powie, plany, które podejmował pan dyrektor, dzisiaj idą na półkę. Czyli nie realizujemy, bo przecież robimy w Toruniu. Tak być, proszę państwa, nie może. Dlatego będziemy się starali, jako radni z naszego tutaj regionu włocławskiego, aby to zadanie znalazło się w strategii rozwoju województwa kujawsko-pomorskiego na najbliższy czas, po to, żeby także wesprzeć finansowo w ramach środków unijnych i środków budżetu państwa. Dziś mamy sprzyjający klimat w osobie dyrektora RCO, pana Pawłowicza.
Pawłowicza.
Natomiast nie wiem, czy za pół roku taki klimat jeszcze mieć będziemy. Dlatego uchwalając strategię, co ma nastąpić w październiku bieżącego roku, Będziemy chcieli, aby takie przedsięwzięcie w zapisach się znalazło.
Jest to jeszcze możliwe?
Jest to możliwe, dlatego że poinformuję także Państwa, że z wniosku grupy radnych, między innymi z Włocławka, odbędzie się w najbliższy poniedziałek, to jest 9 września, nadzwyczajna sesja sejmiku, która ma jak gdyby wytypować zadania do tak zwanego kontraktu terytorialnego.
Nadzwyczajna sesja sejmiku, tak?
To jest zadań, których realizacja,
A czemu była potrzeba zwoływania tej nadzwyczajnej sesji?
których tylko dokończę i odpowiem, których realizacja wymaga wsparcia także finansowego z zewnątrz, to znaczy wsparcia rządowego. Dlaczego sesja nadzwyczajna?
Unijnego rządu.
Otóż dlatego, że sesję, którą odbywaliśmy w ostatni poniedziałek sierpnia, wniosłem w imieniu klubu SLD, żeby taki punkt rozpatrzyć. Zadania do kontraktu województwa. Przecież to jest tak proste, aby pomóc zarządowi województwa w rozmowie z rządem, bo to rząd będzie ostatecznie zatwierdzał te tytuły inwestycyjne, żeby wesprzeć nas zarząd województwa kujawsko-pomorskiego. Dziwne, że oczywiście koalicja rządząca, czyli radni z Platformy Obywatelskiej i z Polskiego Stronnictwa Ludowego, za wyjątkiem jednego, gdzie był głos wspierający nas, powiedzieli, że nie chcą dyskutować na ten temat. Stąd ja zapowiedziałem, że zrobimy w takim razie sesję nadzwyczajną, czy pani przewodnicząca będzie chciała, czy nie, czy Platforma Obywatelska będzie chciała, czy nie. Wykorzystując przepisy, udało nam się zgromadzić 1/4 podpisów w sejmiku, czyli proszę zauważyć, że nie tylko klubu SLD, a więc grupy radnych, także wywodzącej się z innych ugrupowań politycznych, i taki wniosek w dniu wczorajszym złożyliśmy i dzisiaj wiem, że sesja jest zaplanowana na poniedziałek, najbliższy, 9. Dlatego jeżeli mogę za pośrednictwem Państwa telewizji powiedzieć, to zapraszam wszystkich, którzy są zainteresowani rozwojem naszego województwa kujawsko-pomorskiego w zakresie tak zwanych dużych inwestycji, jako kluczowych zadań, aby w stanowisku sejmiku się one znalazły. Ale przecież my nie musimy już teraz nawet nikogo pytać, bo my znamy te zadania. Przecież odbyliśmy konsultacje. Odbyliśmy konsultacje w poszczególnych powiatach, w dużych miastach i wiemy, czego oczekują samorządy. Dlatego tylko to trzeba przełożyć na papier, który wysyłając do Warszawy wzmocnimy działanie naszego zarządu. Dlatego dziwnym jest, że zarząd województwa się wzbrania.
Czy zdanie radnych opozycji ma jakiekolwiek znaczenie przy tej strategii?
Czy zdanie opozycji ma jakiekolwiek znaczenie? Proszę Państwa, ja uważam, że tak. Dlatego, że strategię rozwoju województwa nie uchwala się na kadencję, gdy sprawuje władzę dzisiaj Platforma z Polskim Stronnictwem Ludowym. My mamy doświadczenie jako radni SLD, ponieważ tak się składa, że pracujemy w części od początku utworzenia województwa i pierwszą strategię uchwalaliśmy w 2000 roku. I wówczas nam zależało jako rządzącym, bo wtedy SLD z PSL-em, aby opozycja ówczesna także poparła strategię. I też mieliśmy rację.
Ale myśli pan, panie przewodniczący, że marszałkowi będzie na tym zależało?
Czy marszałkowi będzie zależało? Ja uważam, że powinniśmy tak długo dyskutować o strategii rozwoju województwa, aby przekonać cały sejmik do zapisów, które w niej się znajdą. Jest to już na dobrej drodze, bo większość spraw mamy uzgodnionych. Rzecz teraz tylko taka, jeżeli mówimy w zadaniach tak zwanego kontraktu terytorialnego, że będziemy budować obwodnicę Inowrocławia, czy będziemy budować obwodnicę Brodnicy, bardzo dobrze, my się z tego cieszymy. Tylko zadaję pytanie, także na przykładzie blokady drogi w Brześciu Kujawskim, która odbyła się w piątek, a co z drogą 62? Co z połączeniem nowo wybudowanej autostrady z miastem Włocławkiem? Co z obwodnicą Brześcia Kujawskiego, której w zadaniach rządu nie ma? Co ze stopniem wodnym we Włocławku, gdzie mówi się, że po 2020 roku? Co z głównymi drogami w naszym województwie, już teraz wyjdę szerzej, S5, S10, których się wszystkie z nich odsyła do po 2020 roku. A przecież strategię uchwalamy do 2020 roku, więc po co o nich w ogóle mówimy po 2020, jeżeli nie zmieszczą się do 2020? A nam zależy, żeby w kontrakcie rządowym z samorządem naszego województwa te zadania były ujęte, bo jak wiemy, że nasze województwo z ramienia rządu jest ciągle na końcu. Przykład autostrady. Gdzie się buduje ostatni odcinek autostrady, jak nie na terenie naszego województwa, tak?
No tak, akurat naszemu towarzyszyło dużo problemów, aczkolwiek teraz widać, że coś się zaczyna tam dziać, więc mam nadzieję, że
Dużo problemów. No zaczyna się dziać, ale cierpi na tym miasto Włocławek, dlatego że cały transport mógłby już dzisiaj między jednym odcinkiem autostrady do Kowala, patrząc od Łodzi i od Warszawy, a drugim od Gdańska w Toruniu, gdyby było połączenie, to miasto Włocławek dzisiaj by było Tak jest.
nie byłoby tak zakorkowane, prawda?
A tak wszystkie pojazdy muszą przez miasto się przedostać.
Panie przewodniczący, interesuje się pan spółką Kujawsko-Pomorski Transport Samochodowy i wiem, że od dłuższego czasu chce pan dotrzeć do sprawozdania z działalności tej spółki i nie jest to takie łatwe. Jakie są tego przyczyny?
No jest to bardzo trudne, to znaczy Kujawsko-Pomorski Transport Samochodowy, który został utworzony z 4 PKS-ów, Brodnica, Lipno, Włocławek i Inowrocław, Jakoś się nam udało, radnym z Włocławka, że ma siedzibę we Włocławku, bo wszystko było przygotowywane na inną siedzibę, nie chcę już jej wymieniać.
Na bazie PKS-ów.
I teraz mam takie wrażenie, że z tego tytułu, że chcieliście Włocławek, to my wszystko robimy, żeby we Włocławku było w Kujawsko-Pomorskim Transporcie Samochodowym jak najgorzej. Zauważcie Państwo, że nawet województwo nasze wstydzi się nazwy odpowiedniej, gdyż Kujawsko-Pomorski Transport Samochodowy działa.
No jeszcze nie funkcjonuje w świadomości chyba pasażerów, prawda?
Mówię o tym, pasażerowie w ogóle nie wiedzą, że korzystają z Kujawsko-Pomorskiego Transportu.
Oni cały czas jeżdżą PKS-ami.
PKS, kogo by nie zapytać, to PKS. Zresztą jeszcze jest taki napis. U nas PKS Włocławek, Lipno, Inowrocław.
Tak.
Więc ostatnio zauważyłem na paru autobusach, że jest napis Kujawsko-Pomorski Transport Samochodowy. Raz, że nazwa nie jest pełna, bo nie podaje się gdzie, z siedzibą we Włocławku. Wstydzicie się tego Włocławka. Nie ma loga województwa kujawsko-pomorskiego i jeżeli taki autobus jeździ po Polsce, bo przecież założeniem to także w transporcie międzynarodowym, i ktoś czyta gdzieś, kto jest niezwiązany z naszym województwem, to nie wie, czy sobie ktoś firmę założył Kujawsko-Pomorski Transport Samochodowy, czy to jest samorządowa jednostka i tak dalej. Czyli to nie zostało spełnione, czyli zarząd tego Kujawsko-Pomorskiego Transportu Samochodowego uważam, że nie ma w ogóle kompetencji do tego, żeby taką firmę poprowadzić. A drugim dowodem na to, że nie ma kompetencji, jest to, że zlecono przeprowadzenie procesu restrukturyzacji tej firmy. To tak, jakby nie było zarządu w postaci prezesa, w firmie zewnętrznej oczywiście, prezesa, wiceprezesa i drugiego wiceprezesa.
W firmie zewnętrznej ten proces
Ostatnio, jak wiemy, jest redukcja zatrudnionych pracowników, ale do kierownictwa jak gdyby przyjmuje się byłego wicestarostę Radziejowskiego jako zastępcę, jako dyrektora, nie zastępcę, przepraszam, dyrektora do spraw technicznych.
jako kogo? Na stanowisko? Czyli mamy prezesa, wiceprezesa, tak?
A pani redaktor, to jest czteroosobowy zarząd plus księgowa oraz w każdym zakładzie, czyli we Włocławku, w Lipnie, jest czterech dyrektorów.
Dyrektorzy.
Czyli to się nam wszystko rozrosło, powiększyło. I o jakim my tu mówimy szukaniu oszczędności? Mało tego, wymienia się...
No ale może rozrósł się też zasięg i liczba kursów i...
No właśnie się nie rozrósł się, bo tam iluś pracowników, nie chcę, żeby mnie ktoś nie powołał, że źle mówię, ale powiedzmy 10 pracowników zostało zredukowanych, a przychodzi nowy dyrektor do spraw technicznych do Włocławka w sytuacji, gdy dotychczasowy dyrektor jest przesunięty na nasz Dworzec autobusowy.
Czy dyrektor do spraw dworca? Czy?
No nie, no chyba kierownik się nazywa, no bo <laughs> dyrektor chyba nie. Ale proszę zauważyć, że prowadził do tej pory firmę pod względem technicznym i staje się kierownikiem dworca po to, żeby zrobić miejsce nauczycielowi, bo ten wicestarosta to jest nauczyciel, mający zatrudnienie w szkole średniej, czyli podlegającej starostwu w Radziejowie. Przychodzi od 5 sierpnia do nas. Oczywiście apanaży jego nie znam, ale no muszą być one odpowiednie, po to, żeby puścić jak gdyby człowieka, który nie ma w tej branży doświadczenia. Bo przecież, żeby poprowadzić dobrze w tak trudnym czasie Kujawsko-Pomorski Transport Samochodowy, to trzeba mieć trochę doświadczenia.
Nie zna pan wyników finansowych tej spółki.
Właśnie chcę teraz powiedzieć o tym, że już w dniu 19 czerwca nasz klub złożył do marszałka województwa interpelację, aby znalazł się ten problem, o którym teraz mówimy, na sesji czerwcowej w porządku dziennym. Nie znalazło się, ponieważ pan marszałek powiedział, że nie może nam udzielić informacji w tym zakresie, bo nie ma sprawozdań zarządu. No to jest kuriozum, dlatego że do końca czerwca takie sprawozdania powinny być opracowane, a w ostatni poniedziałek czerwca ich nie było. Ale dzisiaj mamy już wrzesień i od tamtego czasu do tej pory nie uzyskaliśmy żadnej pisemnej informacji w sprawie sytuacji w Kujawsko-Pomorskim Transporcie Samochodowym. Na ostatniej sesji, którą odbywaliśmy w ostatni poniedziałek sierpnia, ten temat wrócił przeze mnie, został wniesiony i uzyskałem ciekawą odpowiedź. Ależ panie radny, pan może zajrzeć do KRS-u i tam są informacje bilansowe spółki. To ja wiem o tym, bo zaglądałem, wiem, że jest strata tylko na rocznej, ubiegłorocznej działalności. Tylko mnie interesuje opis sytuacji.
Z czego ta strata wynika, tak?
Czy założenia, które były czynione w 2007 roku, mam taki pierwszy dokument przez pana Marka Błaszkiewicza, byłego burmistrza z Rypina jako wtedy pełnomocnika, się sprawdzają.
Czy są Rypina?
To należy mówić, czy sprzedaż majątku w tym działaniu, które miało zapewnić finanse dla Kujawsko-Pomorskiego Transportu Samochodowego idzie właściwie, czy nie, bo my jako radni nie mamy bieżącej informacji w tej sprawie. W związku z powyższym ja zadaję pytanie, to czego się boicie, panowie, przedłożyć radnym informację o aktualnej sytuacji, a może się okaże, że firma zmierza do upadku, a może komuś na tym zależy, żeby utworzony we Włocławku transport poszedł w prywatne ręce na przykład. To powiedzcie nam jasno i nie doprowadzajcie tych ludzi.
No ale gdzie ci wszyscy dyrektorzy wtedy by pracowali?
Właśnie dyrektorzy by pracowali? <laughs> No tak, to jest dobre stwierdzenie, gdyby firma upadła.
Gdyby firma upadła.
Więc, no ale i zarząd by nie pracował, chociaż wtedy można mówić, że zarząd by sobie znalazł nową pracę, bo jak Państwo wiecie, że tylko z legitymacją Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego dzisiaj uzyskuje się pracę na terenie województwa w jednostkach województwa kujawsko-pomorskiego. Ja się teraz martwię na przykład o sanatorium, uzdrowisko, które przejęliśmy w Ciechocinku, jak tam pójdą sprawy, gdyż no, sytuacja dzisiaj jest też trudna, jak wszędzie. Czy tam politycznie będziemy zarządzać, czy merytorycznie? Politycznie to tak jak w kujawsko-pomorskim inwestycjach medycznych, gdzie osoby, które tam pracują, znalazły tylko miejsce pracy, a realizacja zadań im przypisanych tak jest realizowana jak...
Ale czy to są wszystkie osoby związane właśnie z Platformą Obywatelską?
No ależ oczywiście, bądź z PiS-em, który w poprzedniej kadencji sprawował także koalicję, więc tu się nic nie zmieniło, nadal funkcjonuje ta koalicja. Przykład mamy we Włocławku, w Wordzie, nadal pan Chmielewski czuje się jak ryba w wodzie, a w innym miejscu mówi, że on nie jest w koalicji rządzącej. Coś tu mi jedno z drugim nie pasuje. Przecież wymiana zastępcy dyrektora do Kujawsko-Pomorskiego Zarządu Melioracji Urządzeń Wodnych na Okrzei z wieloletniego zastępcy i dyrektora ze 30-letnim stażem pracy na tym stanowisku przyszła osoba, która nigdy nie pracowała w gospodarce wodnej i zastępuje dziś dyrektora tego zarządu, więc no, różne rzeczy się dzieją. Tak jak wiemy, do szpitala dojeżdżają osoby już, do Kujawsko-Pomorskiego Transportu dojeżdża jeden, drugi do szpitala. Nie, przepraszam, dobrze powiedziałem, i zastępca do spraw medycznych w szpitalu już jest trzecią osobą, która dojeżdża także z Bydgoszczy, więc ten desant bydgoski nie wiem do czego zmierza, czy po to, żeby pozamykać te wszystkie działalności, bo ja mam takie przeświadczenie, że ktoś, kto tylko dojeżdża i zamyka biurko o 15 i stąd musi jechać,
No ale może u nas nie ma po prostu specjalistów.
no nie sądzę, bo specjaliści są na naszym rynku i na pewno by chętnie podjęli się takiego zadania, tylko może nie są z tej partii.
I tym właśnie akcentem kończymy dzisiejszą rozmowę. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Moim i Państwa gościem był Stanisław Pawlak, przewodniczący Klubu Radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej.